Zapraszam kolejnego wykładowcę, pana profesora, doktora habilitowanego inżyniera Wojciecha Stankowskiego z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Ciepło z wnętrza Ziemi, tania energia bez emisji gazów cieplarnianych. Proszę uprzejmie.
No, moje wystąpienie będzie miało inny charakter aniżeli pana profesora Bogajewskiego. Chcę się skoncentrować nad ograniczaniem, bo niewątpliwie człowiek wpływa na zmiany klimatyczne, tylko że jego wpływ jest uzupełnieniem tego, co czyni przyroda, a nie odwrotnie. I skoncentruję się nad zagadnieniem ciepła Ziemi, wykorzystywaniem tego ciepła Ziemi. Zacznijmy może od tego, że w obrębie globu ziemskiego mamy do czynienia z określonym stylem budowy i związanego z tym zagadnienia, przepraszam, zagadnienia wykorzystywania tego ciepła. W tej chwili najbardziej nagłaśniana jest sprawa w momencie, kiedy się okazało, że wykorzystywanie do niedawna ekologicznego gazu ziemnego no, nie wyszło, nie udało się w pewnych takich tam układach polityczno-gospodarczych i nagle gaz stał się niedobry, a w tej chwili jest trend do tego, ażeby wykorzystywać ciepło powierzchniowych warstw ziemi i to głównie pompy wodne, pompy ciepła, które tak notabene potrzebują po to, żeby mogły funkcjonować dużej ilości energii elektrycznej. Mniej więcej 25% to jest funkcjonowania pomp ciepła. No więc w związku z tym trzeba było to jakoś z czymś skojarzyć i skojarzono w tej chwili z tak zwaną zieloną energią, czyli wiatrakami. Ale to oczywiście nie jest podstawowy element energetyczny na na kuli ziemskiej. Przepraszam, bo ja tu stale mylę, zdaje się. Jak wygląda wnętrze Ziemi pod względem zmian temperatury i zmian ciśnienia? Ten wykres po lewej stronie pokazuje wzrost temperatury, który gdzieś tam we wnętrzu Ziemi osiąga około 5,5 tysiąca stopni Celsjusza. Oczywiście równocześnie rośnie ciśnienie, przy czym w związku z budową wewnętrzną te zmiany wykazują taką generalną tendencję szybkich zmian i jak ustabilizowania się na dalszej głębokości danego, no przepraszam. Historia zmian temperatury i procesów tych termicznych we wnętrzu Ziemi, ona przebiegała w taki zróżnicowany sposób. Ja jeszcze do tego wrócę, ale wpływ ma na to również to zresztą, co podkreślał pan profesor, budowa Ziemi i strefy, gdzie to oddziaływanie ciepła wewnętrznego na środowisko przyrodnicze jest związane z tektoniką globu ziemskiego. Te czerwone plamy, które Państwo widzicie, to są obszary, w których ta energia wewnętrzna Ziemi jest intensywnie przenoszona do górnych warstw. Możemy wyróżnić w zasadzie dwa parametry tych procesów, to znaczy tak zwany stopień geotermiczny. Stopień geotermiczny to jest taka miara szybkości przyrostu temperatury wraz z głębokością. Na kuli ziemskiej w związku z tym zróżnicowanymi właściwościami budowy geologicznej i rzeźby terenu mamy takie miejsca, w których ten stopień geotermiczny jest bardzo mały, bo to jest 1,5 metra wzrost głębokości i o jeden stopień rośnie temperatura. Ale są też takie miejsca związane z budową geologiczną, w których ta temperatura wzrasta wraz z głębokością nawet do 180 metrów. To wszystko zależy od rodzaju skał i od struktur, w jakich te skały występują. Natomiast druga miara to jest gradient geotermiczny. To znaczy właściwie to jest odwrócenie tego, co pokazuje nam stopień geotermiczny. Tutaj chodzi o to, z jaką intensywnością na poszczególnych głębokościach, w poszczególnych strefach ta temperatura przyrasta. I te dwa wykresy pokazują Państwu ten wykres taki linijny, to jest stopień geotermiczny, a ten falujący, krzywy to jest gradient. No i w takim razie popatrzmy, gdzie na Ziemi mamy sytuację taką, gdzie ten przyrost temperatury wraz z głębokością i te gradienty są takie najbardziej intensywne. No to są wszystkie te strefy, w których mówimy o istnieniu tak zwanych granic między płytami, do których nawiązywał pan profesor. No Islandia jest takim doskonałym przykładem. Te strefy zaznaczone na czerwono, czy pomarańczowo, czy ciemnopomarańczowo, to pokazują obszary na Islandii, tak zwanego obszary strefy ryftowych, gdzie ten przyrost temperatury jest taki właśnie bardzo szybki, rzędu tam metrów. Co manifestuje się w bardzo różny sposób. Czasami nawet są takie tabliczki, które pokazują, że jest niebezpieczeństwo gorącego podłoża, no ale są też takie obszary z charakterystycznymi dla Islandii gejzerami i wreszcie wykorzystywaniem tego dla celów energetycznych. Na tych obszarach mamy funkcjonujące elektrownie geotermiczne. Zupełnie inaczej jest na obszarze Europy. Jeżeli by spojrzeć na właściwości budowy geologicznej, które rzutują na te zagadnienia, to to, co jest po prawej stronie, tak zwana platforma wschodnioeuropejska, ma zupełnie inne warunki temperaturowe, zarówno stopnia geotermicznego, jak i gradientu geotermicznego, a zupełnie inaczej sprawa wygląda na terenie środkowej i zachodniej Europy. I tak się akurat składa, że granica między tymi dwoma zupełnie przeciwstawnymi obszarami przebiega przez Polskę. Mniej więcej, można powiedzieć, od Koszalina gdzieś do Przemyśla. To jest zupełnie inna budowa geologiczna i inne tchnienie tego ciepła ziemi a o tym wszystkim decydują wielkie struktury geologiczne Polski, które generalnie rzecz biorąc są zupełnie inne w Polsce północno-wschodniej, a inne poczynając od tej linii, o której mówimy na zachód, takim układem północny zachód, południowy wschód, a na południu najmłodsze struktury karpackie.
I to wszystko razem decyduje o sytuacji budowy geologicznej, ale także możliwości energetycznego wykorzystywania. Jeżeli ten przekrój, który tutaj Państwu pokazuję, to jest mniej więcej od północnego wschodu Polski na południowy zachód, czyli powiedzmy gdzieś tam od obszaru, no powiedzmy Mazur do Sudetów, a w środku mamy jeden z elementów tych poprzednio pokazywanych budowy geologicznej, tak zwanego wału kujawsko-pomorskiego i dwie takie strefy niecek po obydwu stronach. One mają istotne znaczenie, dominujące znaczenie w właściwościach temperaturowych i możliwości wykorzystywania tego ciepła. Ta mapa pokazuje, że niebieskie barwy to są temperatury niskie i niska możliwość wykorzystania energii. Natomiast im dalej na południowy zachód, tym ta sytuacja lepiej. Oczywiście zawsze jest wszystko za i przeciw. Z punktu widzenia wykorzystywania geotermicznego czy ciepła ziemi, to te obszary zachodnie są korzystniejsze, a wschodnie są mniej korzystne. Ale z punktu widzenia na przykład wykorzystywania tych terenów górniczego, no to lepiej jest tam, gdzie ten przyrost temperatury jest wolniejszy, aniżeli w innych obszarach. No po prostu w kopalniach jest chłodniej i te procesy chłodzenia i tak dalej są mniej wymagające. Instytut Geologiczny wydał opracowania map atlasu zasobów geotermalnych. To warto by tu może przywołać nazwiska prekursorów tych badań, profesor Sokołowski, pierwszy, który jakby uruchamiał tę sprawę no, we współpracy z profesorem Kozłowskim, z profesorem Zimnym. To tylko pokazuje, że pod względem rozeznania zasobności ciepła ziemi w Polsce jesteśmy dosyć daleko. I to wszystko się układa zgodnie z generalną budową geologiczną. Nie będę szczegółów powtarzał, bo to właściwie by nas za daleko zaprowadziło. I teraz chcę przywołać tylko dwie rzeczy. Generalnie rzecz biorąc, jeżeli się spotykamy z zagadnieniami wykorzystywania ciepła ziemi, to zawsze właściwie mówimy o wykorzystywaniu zasobów roztworów podgrzanych, prawda? Natomiast mało się mówi na temat wykorzystywania ciepła skał suchych. I to będzie właściwie clue tego, co ja chciałem tu zasugerować. Myślałem, że na tym spotkaniu będą przedstawiciele nauk ścisłych i praktycy. No niestety nie, bo ja naszych fizyków od dłuższego czasu zachęcam do tego, żeby się zajęli zagadnieniem nie geotermii, ale geotermiki. To jest zasadnicze rozróżnienie. Geotermia dotyczy wykorzystywania roztworów, geotermika zmierza do tego, żeby skoncentrować się nad suchymi skałami. I tu pokazuję jeszcze raz przykład z rejonu Islandii. Tam jest Krafla napisane na dole ciemnym, a oprócz tego są pokazane wymienione obszary, w których to ciepło ziemi jest wykorzystywane dla celów nie tylko takich tam podgrzewania czegoś czy suszenia, ale energetycznych. Bo generalnie rzecz biorąc, możliwość wykorzystywania tego ciepła ziemi jest bardzo zróżnicowana. Wystarczy poczytać sobie te opisy, przy jakich temperaturach możliwe jest wykorzystywanie w określonych celach, ale oczywiście jeżeli mamy tereny, gdzie temperatury przewyższają 100 stopni, to to już jest możliwe do wykorzystywania energetycznego. W Polsce w tej chwili geotermia, a więc wykorzystywanie tych roztworów dla celów różnych, ale także energetycznych, jest właściwie związane z pewnymi określonymi strefami. Tu Państwo widzicie napisy obrazujące, gdzie działają instalacje geotermalne, z różnym zresztą zaangażowaniem władz do tego, ażeby to ciepło, które mamy pod nogami, wykorzystywać. No i na tym obrazku pokazuję, jak to właściwie, na czym polega ta sytuacja. W jednych miejscach się pobiera roztwory ciepłe, no, przekazuje do powierzchni ziemi, po drodze one oczywiście stygną, przechodzą do wymiennika ciepła, gdzie przekazują ciepło do roztworów, które występują, które mogą iść teraz dalej do zasilania zarówno na przykład ogrzewania domów, jak i jeżeli są wysokotemperaturowe, do produkcji energii elektrycznej. I ta schłodzona woda, ona wraca do złoża, zatłaczana jest w dół. No i to jest taki obieg okólny, tu pobieranie, przekazywanie ciepła i oddawanie w podłoże, co pokazuję jeszcze raz na tym obrazku, to akurat jest prezentacja tego, jak dla celów ciepłowniczych to ciepło ziemi może być wykorzystywane. Przy tych układach w tej chwili funkcjonują także tak zwane układy binarne, to znaczy takie, w których wymiana ciepła następuje nie w wodzie, ale w roztworach, w których temperatura wrzenia jest znacznie niższa aniżeli wody. W związku z tym nawet roztwory o temperaturach rzędu 85 stopni i wyżej nadają się już nie tylko do ogrzewnictwa na przykład, ale dla celów energetycznych. Na tej mapce pokazuję Państwu, jak wygląda w tej chwili aktualnie ilość obszarów zgłaszanych do uruchomienia wykorzystywania tego ciepła ziemi. Tam w tej chwili były dwa takie nabory. No widzicie Państwo, tych punktów na terenie Polski jest już całkiem sporo. Ale najstarsze i najdłużej funkcjonujące wykorzystywanie ciepła ziemi jest na Podhalu. To jest jeszcze właśnie uruchomione przez profesora Sokołowskiego, gdzie na dole mamy ten plamę Tatr, na górze mamy pasmo skałkowe, a więc Pieniny i te struktury, a pomiędzy nimi nieckę podhalańską przy temperaturze wzrastającej im dalej na północ. I to funkcjonuje już od dłuższego czasu, czego efektem, tu Państwo macie na górze rysunek tej struktury geologicznej ze wzrastającą temperaturą, na dole po lewej stronie zespół tych elementów pobierania i zatłaczania wody, no i jest oczywiście efekt w postaci wykorzystania gospodarczego. Zatem geotermia I to właściwie jej energetyczne wykorzystywanie ciepła powinno stać się podstawą dla celów energetycznych. Zaraz powiem, jakie są tego zalety. Otóż to powinno stać się głównym źródłem generowania także energii elektrycznej, prądu elektrycznego. Co się zresztą po części dzieje. I na tym rysunku Państwo macie pokazany taki układ. Ten niebieski słupek to jest zatłaczanie wody, niestety wody. I to jest mankament tego układu wykorzystywania ciepła skał, no bo potrzeba dużej ilości wody, żeby je wtłoczyć do określonej głębokości, a żeby one albo podniosły bardzo temperaturę, albo nawet przeszły do stanu pary. I mamy strefy odbioru tego dla celów różnych, grzewczych bądź energetycznych nawet. Istnieją w tej chwili takie propozycje, już częściowo realizowane w świecie, gdzie obok tego głównej nitki zasilającej jest cały szereg otworów dodatkowych na planie, powiedzmy, odwróconego lejka, żeby zintensyfikować te procesy, żeby większa ilość energii mogła być przetransportowana. W tym wypadku nośnikiem jest woda. Jakie są zalety tej wykorzystywania ciepła ziemi? Przede wszystkim jest możliwość pozyskiwania energii elektrycznej właściwie za darmo, bo to jest surowiec bezpłatny, tylko trzeba go w umiejętny sposób wykorzystywać i pozyskiwać. Inna bardzo ważna zaleta to jest taka, że one umożliwiają lokalne zasilanie bez wielkich linii przesyłowych. No, a ja wiadomo, że przesył energii elektrycznej pociąga za sobą ogromne straty. No i rzecz w dzisiejszym niebezpiecznym świecie niezwykle istotna. Duża odporność, czy zwiększenie odporności na zdarzenia losowe. Mieliśmy niedawno taki przypadek, że z powodów atmosferycznych poprzewracane zostały słupy linii wysokiego napięcia i oczywiście czym to skutkowało? Wyłączeniem ogromnych obszarów z zasilania energetycznego. Jeżeli byśmy się skoncentrowali nad takimi lokalnymi obszarami, czyli możliwościami pobierania tego ciepła, no to w przypadku zdarzeń losowych, czy terrorystycznych, czy wreszcie wojennych, to to będzie miało wpływ lokalny, a nie powiedzmy pseudoglobalny, czyli w sensie dużych terenów Polski. Cały problem polega jednak na tym, żeby znaleźć sposób uruchomienia tego ciepła, czyli żeby był inny nośnik, aniżeli woda, która jest już kończę, która jest dobra, korzystna, ale niestety zasoby wodne generalnie rzecz biorąc w środowisku nie są najlepsze. Stąd to, co powiedziałem już przedtem, próbuję naszych fizyków, teoretyków zainteresować tym, żeby pomyśleli o możliwości nośników tej energii cieplnej do powierzchni Ziemi. A możliwości mamy duże, szczególnie w tym obszarze na południowy zachód od wspomnianej wcześniej linii, bo te białe obszary to są najmniej korzystne w Polsce pod tym względem. Dziękuję Państwu za uwagę.
Panie profesorze, mogę zadać jedno pytanie? Bo z tego wykładu tylko jedną rzecz chciałbym wiedzieć jeszcze. A mianowicie jestem energetykiem, w związku z tym mam jedno pytanie. Te układy przy zastosowaniu innego medium niż woda, rozumiem dlaczego, bo jest niższa temperatura wrzenia, ale czy tam są rozpatrywane też takie możliwości zamkniętego tego układu, bo te układy z wodą są otwarte, wchodzi się do podłoża i z podłoża się tą energię do góry, znaczy medium. A czy pan może mi powiedzieć, czy są układy zamknięte? Bo rozumiem, że jak jest czynnik taki jak woda, to on w tym momencie może w pewien sposób skażać środowisko.
Więc mnie się wydaje, że ja starałem się w każdym bądź razie powiedzieć, że w gruncie rzeczy my mamy przy tym wykorzystywaniu tego dwa układy zamknięte. Jeden, ciepło wnętrza Ziemi transportowane roztworami, niestety roztworami, to się mówi wody, to nie są żadne wody geotermalne, to są roztwory geotermalne. One też niosą za sobą pewne problemy no, niekorzystne. Do wymiennika ciepła. A ten wymiennik ciepła to stanowi jakby drugi znowu obiekt zamknięty już w odbiorcach. Przy czym, jak mówię, wykorzystuje się w tej chwili nie tylko wodę w tych wymiennikach ciepła, ale także roztwory o niższej temperaturze, żeby no jakby spotęgować efekt.
Tak, ja pytałem tylko o ten pierwszy odwód. Czy tam będzie wykorzystywany też taki niższy czynnik? Aha, właściwie. Jest po prostu
Mamy ten źródło ciepła, tak, no, skały, czy woda w skałach, pobierania.
skały.
Mamy to ciepło gdzieś tam w podłożu, na różnych głębokościach. 2,5 do 4 kilometrów w głąb to nie jest z punktu widzenia geologicznego problem. Pobiera się tą wodę, czy ten roztwór, on jest tłoczony do wymiennika ciepła, nie ma żadnego kontaktu z tym, co przekazuje ciepło, prawda? I wraca z powrotem do podłoża. Czyli można powiedzieć, że to jest perpetuum mobile, układ zamknięty.
Dziękuję. Tak, proszę uprzejmie.
Chciałbym tutaj, korzystając z okazji, zapytać pana profesora, bo przyszło mi kiedyś do głowy, jak oglądałem film jakiś taki popularno-naukowy, że jak jądro Marsa się ochłodziło, no to stracił pole magnetyczne i tam już wtedy nie było warunków do życia. Czy są jakieś analizy, na ile masowe korzystanie z ciepła może ochłodzić jądro Ziemi? Czy na przykład jest możliwe, że za ileś milionów lat, jak ludzkość jeszcze będzie na Ziemi, to zacznie ogrzewać, żeby to pole magnetyczne z nami zostało?
Proszę Państwa, tutaj właściwie to ja powinienem może na początku o tym powiedzieć, że wraz z głębokością nie tylko wzrasta temperatura, ale wzrasta ciśnienie i mamy jakby dwie strefy różnego funkcjonowania tego ciepła. Przynajmniej tak to w tej chwili w nauce wygląda, że ciepło jądra Ziemi jest ciepłem reliktowym, pochodzącym z czasu, kiedy powstał właściwie Układ Słoneczny, no i powstawała planeta. Natomiast w tym, co jest wyżej, tak zwanym płaszczu ziemskim, tam dochodzi do spontanicznego rozpadu ciężkich izotopów, które stale generują ciepło. I suma tych dwóch rzeczy, z jednej strony tego ciepła, nazwijmy to, tak jest nazywane, reliktowego, które ono stygnie oczywiście, ale jest tak głęboko i jest jeszcze otoczone tą strefą generowania ciepła, że ono stygnie bardzo powoli. Natomiast w sumie to przekazywane jest konwekcyjnie do wyższych warstw ziemskich.